Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z serii Przygody Gzixona. Na dzisiejszym odcinku zalogowałem się na postać z S trzydzieści cztery, ale nie będziemy dzisiaj grać na tej postaci. Chciałbym wam dzisiaj przedstawić pewną historię, która e, zaczęła się e, parę tygodni temu. Żeby wam ją pokazać, muszę się przenieść na speed server i pokazać wam pewne P W. Jak widzicie, mam tutaj e, kilka P W od Mystic. E, były one wysyłane dziewiętnastego lipca dwa tysiące siedemnastego roku, czyli no jeszcze jak speed server trwał. Jak widzicie, tutaj obraźliwe, e, teksty, e, wulgarne nieco, e, obrażające człowieka lasu i zakon świtu, także no niezbyt miło. Tutaj widzicie taki spam dostaliśmy. No i co, no tylko tutaj obraźliwe teksty są, także olaliśmy to i pomyśleliśmy, że nic takiego nie będzie dalej dokuczliwego. No ale co się okazało, że chcieliśmy zacząć przygodę na W osiemnaście, ja oczywiście gram na W osiemnaście, tutaj mam postać na dwudziestym czwartym levelu i niedługo chciałbym wam nagrać odcinek, możemy sobie loszek zaatakować dla rozluźnienia i przechodzimy do dalszej części opowieści, tak? Tutaj nie będzie problemów, także tutaj jakieś ubranie, no ale będzie do sprzedania. Także co? Zaczynamy przygodę z W osiemnaście. Wenus chciała założyć swoją postać, niestety już była zajęta. No i yy, no troszeczkę inny nick zrobiła, zalogowała się, chciała stworzyć gildię. No i gildia, oczywiście nazwa tej gildii też była zajęta. Też musiała pokombinować. No i pokażę wam tą gildię, która nam zabrała nazwę. Przejdę sobie do gildii. Chwila, może będzie prościej w ten sposób.
Jak widzicie, tutaj jest jedna osoba z trzecim levelem. Ta osoba sobie założyła postać tylko po to, żeby po prostu napisać w opisie gildii dokładnie to samo, co dostaliśmy w, od Mystic w wiadomościach. Także to było też coś związane z obrazą Zakonu Świtu. Także też niezbyt przyjemne. No, zaczęliśmy przygodę pod troszeczkę inną nazwą. Nie było S w nazwie, tylko S, wiedzcie chyba, o co chodzi. No i co, po jakimś czasie, chyba po dniu lub dwóch dniach, opis został zablokowany, jak teraz tutaj widzicie. I pojawiła się nowa gildia. Jeżeli dobrze pamiętam, to była taka nazwa. Jeżeli nie, właśnie widzicie, że nie odnaleziono nazwy, pewnie dlatego, że ta gildia została usunięta. Też w opisie było e, jebać zakon. No też niezbyt przyjemne, no ale co zrobić. Później przez jakiś czas była cisza, nic się nie działo zbyt e, e, takiego e, niezbyt przyjemnego. Tutaj już e, na S trzydzieści aweczka jest zrobiona, no ale trudno, nie będziemy teraz się zastanawiać tym. E, wczoraj dostałem e, pod filmem najnowszym P W od Bandziorka, e, że, że ogólnie mamy boty w gildii, nie? Tutaj możemy screena zobaczyć, że to jest ogólnie czat gildii. Jak tutaj bot numer dziesięć, bot numer jedenaście. No i nie wiem, może to właśnie ty e, wpuściłeś te boty do naszej gildii. Wenus się zgodziła, nie wiedziała, jakie to konsekwencje będzie e, prowadzić za sobą. Nie wiem, czy to ty zrobiłeś to, tego screena i e, do supportu go zgłosiłeś. Nie wiem, nie wiem, nie wnikam. E, wiem tylko tyle, że akurat ten screen został, został zgłoszony do supportu. No i za co Wenus dostała bana. Tutaj mogę wam to udowodnić. Już jestem. Już miałem wam tutaj pokazać, że dowódczyni gildii Zakon Świtu została zbanowana. Można to w bardzo prosty sposób sprawdzić. Wystarczy wprowadzić nick tej osoby i wpisać hasło. Z tym, że akurat już ta postać została usunięta i można po prostu założyć na, z tym samym nickiem postać. Więc ban dotyczy tego, że akurat ta osoba nie może założyć w ogóle postaci na tym serwerze. No i tyle. Ja podejrzewam akurat, że ktoś z gildii Moher Power akurat urządził sobie taką, no nie wiem, rozrywkę, nie wiem jak to nazwać, więc ja nie mam zamiaru dłużej siedzieć w takiej gildii. Nie interesuje mnie to, że pokazałem czat gildii teraz, w ogóle mnie to nie interesuje. Nie będę się nawet żegnał, po prostu wracam tutaj, znaczy wracam, no tutaj mamy zamiar skorzystać z tego zaproszenia i jestem w gildii Zakon Świtu. To by było chyba na tyle. Sorry, że się trochę jąkałem. To akurat leży w mojej naturze w sumie. Już chyba raczej tego nie zmienię. No nie wiem, no jeżeli wam się podoba taki odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, skomentować. No i widzimy się na kolejnym odcinku. Już będziemy grać normalnie sobie w Shakesa na W osiemnaście. Nagram jakiś odcinek. No i żegnam się z wami, cześć.